Witam. Dzisiaj troszkę więcej opowiem o mojej instalacji. Panel żeście już widzieli. Troszkę się zmieniło. Na panelu w tym momencie jest wyświetlana temperatura zasilania wody, gazu, temperatura powrotu wody, gazu, delty. Tutaj widać delta na wodzie 3,3, na gazie 7,2. Po prawej stronie temperatura zewnętrzna, przepływ, moc i aktualny COP. Tutaj mam zastosowane w sumie trzy przełączniki. Po prawej stronie, momencik, wskaźnik, po prawej stronie to jest przełącznik od załączenia termostatu elektronicznego. Po lewej stronie jest przełącznik od trybu grzanie, chłodzenie. Tutaj jest wyłącznik główny. Naciśnięcie tego wyłącznika powoduje przerwanie obwodu zasilania stycznika głównego, czyli tak zwane awaryjne wyłączenie. Co się kryje w środku? W środku mam to zrobione w ten sposób. Do góry, po prawej stronie zabezpieczenie od klimatyzacji, czyli tak zwanej pompy ciepła w tym momencie. Tutaj jest zabezpieczenie sterowania pompek. Tutaj mamy licznik jednofazowy, zasilacz do modułu ESP i płytka główna z jednostki wewnętrznej. Płytkę główną schowałem w takiej, powiedzmy, schludnej obudowie, którą wydrukowałem na drukarce 3D. Jednostka wewnętrzna posiada dwa czujniki, czujnik powietrza i czujnik freonu. Czujnik powietrza dałem na wyjściu, tutaj do góry, na wyjściu z wymiennika rurowego, a czujniki gazu dałem dwa równolegle na grubej rurce i na cienkiej rurce. Dodatkowo przy grzaniu domu oszukuję czujnik tym potencjometrem o jakieś 5 stopni. W jakim celu? No w takim celu, żeby się fajnie regulowało temperaturę, bo w tym momencie pokazuje mi, że jest 22, a tam tak naprawdę wychodzi temperatura wody 29 stopni, no 29,4. Ok, to aha, jeszcze jeżeli załączy się tryb grzania boilera, no to jest drugi potencjometr tutaj schowany. W tym momencie jest oszukane bodajże jakieś 15 stopni.
To teraz opiszę to, co jest na dole. Po prawej stronie ten duży stycznik Schneidera to jest główny stycznik załączający napięcie na klimatyzację. Obok jest czasówka. Po co jest ta czasówka? Ano w takim celu, jeżeli powiedzmy energetyka wyłączy na chwilę napięcie, za chwilę załączy, znowu na chwilę, to stosuję to w celu zabezpieczenia. Po podaniu napięcia na tą czasówkę ja mogę sobie tutaj wyregulować czas, po jakim załączy mi ten stycznik. Po prostu takie zabezpieczenie dla klimatyzacji. Kolejny to jest przekaźnik. Tutaj akurat na nim jest zmiana trybu grzanie, chłodzenie. Oczywiście tutaj przez niego też przechodzą czujniki. W środku mam przekaźnik, który jest podłączony do cewki od defrostu. Po co go stosuję? No ano po to, że ja sobie wymyśliłem coś takiego, że w czasie defrostu wodę ma pobierać z ogrzewania podłogowego, nie z bojlera. I po prostu w czasie defrostu on się przełączy mi pompkę od podłogówki. Kolejny przekaźnik jest spięty razem z tym termostatem elektronicznym, który załącza mi grzanie bojlera. Dlaczego go zastosowałem? Dlatego, że ten ma za mało wyjść, a tutaj mogłem podłączyć jeszcze dodatkowe czujniki przez jego przejścia, przez jego wyjścia. Także mam to podpięte do ESP i ESP widzi, który przekaźnik jest załączony w danym momencie. Ok, to teraz sterowanie ESP. ESP wykorzystuje do monitoringu temperatur, tych co tutaj widać, no w sumie jeszcze więcej, bo więcej jest widoczne w Home Assistancie. Podpięte mam tutaj licznik do tego przez taki moduł, tam jest głęboko schowany, przez komparator napięcia LM900 393 bodajże. Do tego mam też podpięty przepływomierz z modułem czujnika Hala. Jest to zrobione w ten sposób, że przykleiłem kawałek magnesu na wskazówkę. Czujnik tutaj zlicza impulsy, a ESP przelicza to odpowiednio. Dodatkowo tutaj jest jeszcze przetworniczka obniżająca napięcie z 12 na 3,3 V.
Aha, dodatkowo jeszcze powiem, że zrezygnowałem z oryginalnego klucza Rotenso, gdyż HomeAssistant nie do końca współpracował mi z chmurą Rotenso, więc zbudowałem klucz oparty na ESP, na tym małym 826601. Działa to fajnie, mam to spięte. Oczywiście muszę do tego wykonać jeszcze płytkę, żeby to schludnie wyglądało. Na razie jest prototyp, jest faza tak zwanych testów. Na ten moment to w sumie wszystko. Aha, nie. Jeszcze chciałem powiedzieć, że do tego modułu ESP jest podpięty właśnie ten wyświetlacz przez linię I kwadrat C. Pozdrawiam.